Strasznie memy już widzieć chcę. Miniaturki też. A bydlaki to już w ogóle. Poka, poka.
Poka, poka mi bydlaka, poka, poka mi swój talent, poka, poka mi muzykę, poka mi memy wspaniałe.
Poka, poka miniaturki, poka, poka mi tu gości, shorty też to przegląd oraz komentarz aktualności. Przegląd oraz komentarz aktualności, moi drodzy. Poka, poka. Dzisiaj będziemy oglądali kartę na czasie, tak jak zawsze będziemy oglądali kartę na czasie. Będziemy też włazili na grupę z Dupynators i sprawdzali tam wasze wesołe memy, które wy tam wrzuciliście. Będziemy też co robili bydlaki wasze. Wyłebczali, sprawdzali te bydlaki, które wysyłacie na pokabydlaka itp itd@gmail.com. No i tam będzie ta wysyłka jest preferowana, żeby tam je wysyłać. Doskonale o tym wiecie. Mam nadzieję, że do tego dojdzie. I podejrzewam, że jak wejdziemy w kartę na czasie, to się spotkamy kurwa z Sejmem.
Witajcie na sali posiedzeń Sejmu.
I to tak w opór. I pewnie tak będzie. Dlatego od tego zaczniemy, moi drodzy. Let's go! A właściwie...
Okay, let's go.
Poka, poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
Proszę bardzo, posiedzenie Sejmu, dzień 6, 29 listopada. Proszę bardzo i dzień 5. Na pierwszym i na drugim miejscu 1,3 miliona i 1,4 miliona. Tutaj mamy pielęgniarkę, a tutaj mamy... Tak mi się wydaje, że... O Jezu, te posiedzenia Sejmu teraz mają po 12 godzin. No Boże, ile to jest sensa?
My money don't jiggle jiggle, it folds.
Chyba że mają jakąś blokadę przez patostreamy, które tam się dzieją. Powiedziałem, że jacyś posłowie się napierdalali. A ta posłanka z miejsca drugiego nazywa się Aleksandra Leo, Ola Leo. I o niej mówił nam Gosku wczoraj, że ją spotkał w Sejmie, bo Gosku ma wejście do Sejmu, jak zresztą widzieliście w ostatnim z dupy. Nie potrzebuję żadnej przepustki. Jak wchodzisz do Sejmu?
No bo ja mam przepustkę.
Jak to masz przepustkę?
No mam.
Ale nie samym Sejmem żyje YouTube, ponieważ nasze pierwsze wspólne święta Wersow, jej Vlogmas i to w tych ramkach Vlogmas numer 1, 29 listopada wystartowali, chcą rozkurwić Andziaks i Lukę, tak żeby kurwa się już nie pozbierali, ale oni naprawdę mają taki plan, podejrzewam. To już koniec z Andziaksem i Luką, no sorry, sorry, ale niestety Majusia zjada Charlottę, bo jest mniejsza! Najmocniejszy Nissan GTR w Polsce, 2000 HP, czyli ma health points. <laughs> Tyle ma, jakby jak boss taki z Dark Soulsów. Witamy! <laughs> Co? A najmocniejszy Nissan GTR w Polsce. Witamy, <laughs> ale jak to witamy jest takie dopisane po chuj. Ale to Budda, no to spoko. No i Budda, który jest aresztowany i on jest, nie, widać, że gość nie jest policjantem, a Budda jest od razu, jak cię aresztują, to jesteś od razu w stroju więźnia. Wysłali nas po nas akcję ratunkową Gen Z na Canal Plus. A tak, to było właśnie, że Canal Plus. No, to jest taki ruch, kurwa, który się nie spodobał dosyć mocno, że trzeba 30 zł zapłacić, żeby subskrybować Canal Plus, żeby móc obejrzeć dwa finałowe odcinki Gen Z. Oto się ludzie mocno wkurwili.
Oh no!
Anyway, last week.
Mentzen w Sejmie o komisji śledczej w sprawie Pegasusa. Ja tego całego nie widziałem, widziałem parę znaczy fragment tego widziałem. Mnóstwo osób napisało, że Mentzen mówi bardzo z sensem i tak jak się nie zgadzali z nim, tak w tym wypadku muszą się zgodzić i w ogóle, że zajebiste przemówienie. Musiałam zrobić to w 3 minuty.
That's what she said.
Przez chwilę wyglądało to jak miniaturka, nie wiem, jakby to był Half-Life. Tak jak tak okiem tak patrzę, te rozpikselowanie, ten kolor pomarańczowy i czarny, jakby tam był i te okulary, broda. Myślałem, że to Gordon Freeman. No, ale to nie jest Gordon Freeman. Jak najbardziej Hajhania tutaj robi metamorfozy. Natomiast te miniaturki, te takie, i ktoś o tym się też wypowiadał ostatnio na Twitterze, widziałem, że ktoś się zgadza z tym. Uważam, że one są bardzo złe. Bardzo niefajnie mi się je ogląda. Są takie nienaturalne, jakby oni byli takimi, jakby przez sztuczną inteligencję zrobione i tyle. Julia Żugaj, południowy biegun. <laughs> Czy może już widzę parodię tego, południowa biegunka <laughs> i śpiewanie o tym, jak w takiej sukni, jak ściągnąć taką suknię, kiedy chce ci się srać. I jak jej nie pobrudzić potem. Ile papier. Jezus, dobra, już mam pomysł na parodię, a nie słyszałem nawet piosenki. Aż posłucham, czekaj.
Na szybach maluje się mróz.
O, i ona właśnie, ona śpiewa. Na szybach maluje się brąz. Nie, to chyba mróz, co? Nie, czemu ja usłyszałem brąz?
Maluje się mróz.
Mróz. Ale dobra, jak ja bym to zmieniał, to by było na szybach maluje się brąz. Albo na portkach maluje się. Przepraszam was za mój humor. Taki jestem.
Za rękę, przecież mamy czas.
Daj mi sraj taśmę, bo się kończy czas. <laughs> Kurwa. Aaaa, kusi mnie to po prostu. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Wednesday versus Barbie. Bitwa kalendarza adwentowych 2023 JJK. No takie rakowe, powiem wam, ale to kalendarze adwentowe, no jak co roku są i ludzie to oglądają. Mortalcio, zmiana sekretnego pokoju w moim domu. I tu też taka pikseloza, te sekretne pokoje, to też już jest takie odtwórcze. Serio, kurwa, pomyślcie naprawdę sobie o jakichś nowych rzeczach, takich fajnych, kurwa. Coś własnego, a nie tylko kurwa dokładnie to samo, co jest za granicą. Jak dobrze znamy kobiety, Mortalcio plus 75B80C, <laughs> cyce. I znowu Mortalcio plus, zgadnij influencera po jednym słowie, Leosia. No i te miniaturki, no właśnie, one mi się bardzo nie podobają, ale to już jest kwestia wasza, słuchajcie, ekipowicze, może ktoś tam mnie ogląda z was, to może dojdzie do wniosku, że to rzeczywiście jest jakieś takie, ale może nie dojdzie do takiego wniosku, bo mi się podobają. Pareto. Co? A Ezakmi? Przecież kurwa, nie możesz. Reto, no ja pierdolę, stary. Jesteś ty poważny, masz ty godność w ogóle i rozum? Przecież człowieku, klocu.
Nasze pokolenie AS Acme, ej.
Tylko ma prawo tak nazywać piosenki.
Nic się nie rymuje z AS Acme, ej.
Zawiodłem się. Posłowie PiS przeszli samych siebie podczas przemówienia pielęgniarki. Hołownia wskazał im drzwi. Proszę o opuszczenie sali.
No i to są dramatyczne rzeczy, które się teraz dzieją i dlatego to jest wszystko na czasie. Vlog, ostatni vlog przed vlogmasem, Andziak, a Wersow wystartowała, i co teraz? Nie ma co, już nie ma co robić, zmiany na mudo. No i od razu Hołownia, Onet News, Gazeta.pl, Szarpanina w Sejmie, lekkostronniczy Szymon Hołownia w Sejmie, o lekkostronniczy na czasie, o Boże, no tak, bo nie ma mordy Paciorka i tego drugiego, nawet nie pamiętam jak się nazywa. Żartuję chłopaki buziaki. Frosty 8 bars, no i Frosty wszedł i rozpierdolił, zaczepił kurwa Onara, zaczepił PZ, zaczepił Płomień, no trochę pozaczepiał, fajna miniaturka, podoba mi się. Do wylicytowania jest ta kamizelka, którą ma, na tej kamizelce jest napisane No Lives Matter, więc wiecie, przewrotnie. Paragony grozy na jarmarku bożonarodzeniowym, jak to może tyle kosztować? Sprawdzam jak. Paragony grozy na jarmarku, no my byśmy, czy to jest Wrocław? Proszę Państwa, zaraz zobaczymy. To jest Wrocław. To jest Wrocław, byliśmy tam z Jankiem zresztą, przechodziliśmy i tam było, że szaszłyk kosztował 50 zł, nie? Jakoś tak. Za jeden kurwa szaszłyk. Nieźle, nieźle. No ale no, street food kurwa. Wielka metamorfoza moich włosów, Wersow. O nie! Są takie różowe? Nie są kurwa, są blond i są tutaj i wygląda tak samo. Boże święty. Tyle kurwa gadania o to. 10 studentów versus 3000 zł. Jeżeli jest 10 studentów, to czemu ja tutaj ich widzę około 30, tak na oko? Szacunkowo. Trochę kurwa oszukujecie widzów. Można by pomyśleć, że to jest okładka teledysku The Wall Pink Floydów, ale nie jest. Czemu wszyscy go chcą? Najdroższy kalendarz adwentowy Charlotte Tilbury. Agnieszka Grzelak Beauty. Znowu te kalendarze adwentowe. No Agnieszka się wykosztowała, no ale też robi wyświetlenia. 257 tysięcy wyświetleń, 27 minut odcinek. No to myślę, nie wiem jak na Beauty są z tymi CPM i tak dalej, ale myślę, że trochę na tym zarobi. No i dobra, to wszystkie miniaturki, które mamy na dzisiaj. Lecimy dalej z tymi rzeczami. Lecimy z waszymi bydlakami. Proszę bardzo, dzisiaj muzyczne bydlaki i takie oto mam dla was.
Poka, poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
Pierwszy to jest Kapukai Saturday Rose. Takie trochę Eyes Wide Shut. Domowym sumptem raczej zrobione. To jest taka muzyka ilustracyjna bardziej, no. Jest tutaj taki ambiencik trochę. Jest niepokój zdecydowanie. No i wiadomo, że maski też swoje robią. No i głos, który tam sobie leci. Można by powiedzieć, że to jest taki Tori Amosowy, PJ Harveyowy, może nie PJ Harvey, właściwie Portishead bardziej mi się to kojarzy przez tę elektronikę, która tutaj jest obecna. I to sobie tak płynie, nie? No to jest raczej na taki nastrój melancholijny i raczej jak nie czujesz się najfajniej, albo właśnie jak, no widzicie, ja na przykład jak się czułem niefajnie, to sobie puszczałem takie coś, nie po to, żeby poczuć się mniej fajnie, tylko to oddawało mój nastrój, nie? No jest to ładne oczywiście, nie? Chociaż oczywiście przydałoby się tutaj trochę Mixmaster zrobić lepszy. Ten głos powinien bardziej wybrzmieć, powinien wyciągnąć się ponad muzykę i płynąć. Mam wrażenie, że płynie trochę obok, ale nie chodzi o to, że ona nie trafia, nie? Tylko jest to takie teatralne, poetyckie.
Spoko, fajne, podoba mi się ode mnie, proszę bardzo, Kaja, Kapukaj czy Kapukaj. Tak, jesteśmy polsko-ukraińskim muzycznym zespołem. A, Iwa Pytiak, a, czyli ona robiła, napisała, wyreżyserowała, zagrała, wokale, elektronika, piano, wszystko Iwa Pytiak. No to gratuluję, naprawdę fajnie, jest to coś, co warto promować zdecydowanie. Dobrze, i jeszcze mamy jedną rzecz i to jest SBM Starter, słuchajcie. Ale tak stwierdziłem, że dostałem to akurat, a czemu nie, czemu nie? Możemy sobie posłuchać. Proszę bardzo, Liwka, SBM Starter. Znam tę muzykę aż za dobrze.
Przyodziewam złoty chain, by zobaczyć, jak się czują raperzy, co trzepią cash, lubią muzę i dryfują bitem. Robię sobie dzień, potem piszę, jak mam wenę, yeah. Wersy składam, piszę penem na papierze. Tato, to jest SB Starter, kiedyś chciałeś robić w rapie, szansa spadła teraz na mnie, sorka, będę on the high step. Twoja fav girl, pik pik starter, yeah. Córka marzy o tym, by na scenie podbić rap grę. Siadam w beat pas, zobacz blondie, jak się robi papier. Bon voyage tym, co nie wierzyli we mnie. Robię swoje i wrzucam na serwer. For fun pozdrawiam SB.
No jest to zdecydowanie for fun. Nie jest to jakoś absolutnie ambitne, ale to jest to zabawa i słuchać tę zabawę, słuchać tę lekkość tutaj w tym wszystkim. Podoba mi się ten głos. Mało tu czuję autotuna, aczkolwiek na pewno tam troszkę jest w tym wszystkim. No na pewno zdecydowanie lepiej niż te influencerki, które próbują, może nie rapować, ale które próbują nagrywać muzykę. Zdecydowanie mi to bardziej siedzi. Trochę za łagodne, mam wrażenie, że można by było tutaj bardziej przyjebać, chociaż te pociągnięcia tutaj też są całkiem spoko, a ja się tam chuja znam, ode mnie łapka, proszę bardzo. Szczególnie, że wrzuciłaś to 29 listopada w urodziny kanału, o, pewnie dlatego. Dziesięciolecie z dupy. Dziękujemy wszystkim, jeżeli chodzi o bydlaki. Bydlaki, tak jak mówię, grupa z dupy Nators, tam muzykę wrzucacie, a na Poka Bydlaka itp. itd. @gmail.com te wszystkie inne bydlaki. A teraz, kurwa, memy. Proszę, ja was bardzo.
Poka poka mi bydlaka.
Poka poka mi bydlaka.
Poka poka mi bydlaka.
Ja próbujący nie wziąć tego samego builda, przechodząc grę 10. raz. Kurwa, tak. To jest, kurwa, nie wytrzymam, nie! To myślisz sobie, nie, no dobra, kurwa, teraz magiem, w chuj, nekromantą. Nic nie zrobiłem. Kiedy ktoś powie, że wyglądasz jak twój tata. Oj nie, ale wiecie co, ja na przykład zauważyłem, że na przykład miałem dziewczyny, które miały takich, może, no nieładnych ojców, takich brzydkich ojców, a były wyjątkowo piękne.
Jest mężczyzną, dziewczynki ma głos.
Nie miały tego po mamie, na przykład nie były podobne do mamy, nie? Okej, <laughs> dobra. Teraz zrozumiałem, jak to mogło się zadziać. Byli gwiazdami, ale ich twarzy nikt nie kojarzył. Muzycy Daft Punk pilnie strzegli swojego wizerunku. Muzycy Daft Punk, jak ja was kurwa nienawidzę!
Pole, pole,
Klasyka taka zabaw słownych. Ktoś w sklepie prosi o roll mopsy, tymczasem mój mózg. Jest, takie pieski się zawija potem. Szkoda ich. Ale proszę przestrzegać regulaminu YouTube'a, bo nam zdejmą streama. Słuchajcie, kiedy znowu Polska przejebie mecz, ktoś napisał. Ten gość wygląda trochę jak ja wyglądałem, kiedyś jak miałem dłuższe włosy. Natomiast jest to serbski film, więc to nie do końca jest komplement. Kiedy na stronie z przepisem od razu wyświetlają się potrzebne składniki, a pod spodem sposób przyrządzenia. Tak po prostu, bez zbędnego pierdolenia? To chyba służby specjalne, tak mi się wydaje, Wegi. No w sumie jeden z lepszych filmów Wegi. Już za miesiąc przy wigilijnym stole. A kurwa, szkoda gada.
Szkoda szczepić ryja.
Dobra, nara. Jesteś Polakiem? Ej, czemu po skończeniu przedszkola zrezygnowaliśmy z kalesonu? Nie martw się, po 30 wracają. No ale jest taki moment, w którym na przykład, wiesz, myślisz sobie, kurwa, muszę jechać na zdjęcia. Jest w pizdę zimno, no albo w chuja. I potem się okazuje, zakładasz bieliznę termoaktywną i <laughs> wszystkim jest zimno, a tobie ciepło, jesteś wygrywem.
Ale ekipę żeście zmontowali, ekipę totalnych pojebów, kurwa.
Tak, chłopaki z baraków, uroczystość zaprzysiężenia przez prezydenta RP nowego rządu Mateusza Morawieckiego. Jej! Gdy dostałeś zaproszenie na Andrzejki od księdza Andrzeja z Dąbrowy Górniczej. Ile razy w miesiącu chlasz? Zależy od miesiąca. Czasem 30, czasem 31. A czasem 29, czasem 28. I co teraz? Nie, tyle to nie.
Nie, tyle to nie, Paweł.
Moje zdolności podrywu. Jakie będą skutki ojebania całego opakowania na przykład apapu? Odwrotne, czyli papa. <laughs> Zapach braku premii w tym roku. Panie Areczku. Ja starannie wykonuję... Nikt. Ja starannie wykonujący czynności domowe, słuchając piosenek o narkotykach, dziwkach i zabójstwach. Rel. To jest to. Testowiron, moi drodzy. Największy Polak.
Masz. Poczęstuj się.
Z owoców rośliny.
Nie dla psa, kurwa!
Załóż taki na trening, popraw facetom nastrój. Założyłem, dostałem wpierdol. Teraz muszę chodzić po mieszkaniu i zastanawiać się na głos, gdzie się schował. Rodzicielstwo nie jest łatwe. Gdzież on się mógł schować? <laughs> Miniaturka. Ja myślałem naprawdę, że to jest Sejmu miniaturka. Pierwsze posiedzenie Sejmu, dzień piąty. Ohoho! Kiedy kończysz pracę w sobotę o 18:00, idziesz do sklepu po piwko. Ale pracujesz w Norwegii. Gówno idziesz po żadne piwko. Kiedy zapytasz Karyny, na co wydała 500 plus i alimenty, które otrzymuje na 4 gówniaki.
To spróbuję na siebie.
Na siebie. O chuj, zasnąłem i nie zapisałem gry. Nie martw się, poszłam tobą w bezpieczne miejsce i zapisałam. Boże, kurwa, jak można zasnąć przed zapisem gry? What the fuck? Nie mogę jednocześnie świetnie pracować i mieć negatywnego wyniku testu na narkotyki. Albo, albo. Musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie, pracodawcy. Pamiętałaś o tabletce? Słodkich snów, młody tatusiu. Słodkich snów, samotna mamo.
Okrutnik, no.
Typical Polish wujek, the wesele enjoyer. Totalnie tak. Kiedy wracasz do domu po ciężkiej misji i zastajesz siostrę, jak opierdala kiełbachy kosmitów.
Klaudia, zobacz jakie zdjęcia!
Everything reminds me of her.
<laughs> Yeah, boy.
Anioł struś. <laughs> Tylko w snach. Kiedy w gierce RPG wybierasz nazwę postaci, klikniesz losowo. Józefa Szczurek Żelazko. No tak, ale żarty z nazwiska są najgłupsze, ale też najśmieszniejsze, pamiętajcie. W Pepco pojawiają się nowe wyciskarki do cytryn. Lekarz na sorze, który wie, co będzie wyciągał z dupy przez następne pół roku. Wiecie, co takiemu się lekarzowi na sorze mówi?
Poślizgnąłem się, upadłem.
Sorry. <laughs> Tak gdzieś wygląda Kasperek z rodzinka.pl.
Ale Jezu, trzeba to popchnąć w świat, żeby tak ludzie myśleli. Black. And don't ever let me catch you doing that again. <laughs> Okej. No drzazgi, aż drzazgi lecą. Kurwa, aż wióry lecą. Dobra, to wszystko. Tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Fajnie, że byliście ze mną. Cieszę się niezmiernie. Trzymajcie się, buziaczki. Pa, pa. Niedziela na 102.
Another picture's coming. Another picture make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and fight the night tonight.